Nauka? Nie rozumiem! Hello! My name is Dr. Richard Pelikan, not Retard. Witam Państwa serdecznie w moim kolejnym odcinku programu Nauka? Nie rozumiem. Programu, w którym uczymy się rozumieć rzeczy. Dzisiejszy temat? Czy rowerem można schudnąć? Dobre pytanie, prawda? Lepsze pytanie jest, czy rowerem w ogóle można? Sprawdźmy, dokąd zaprowadzi nas to pytanie. Pamiętajcie, nie ma głupich pytań. I teraz tak, czy rowerem można latać? Można? Tak. Czy rowerem można? Co jeszcze można? Czy rowerem można jechać? Tak. Czy rowerem można kopać? Tak. Czy rowerem można spać? Tak. Czy rowerem można kraść? Odpowiedź również brzmi tak. Jak sami widzicie, rower sam w sobie posiada bardzo wiele funkcji. Bardzo wiele funkcji. Za chwilkę dojdziemy do wyjścia pytania odpowiedzi z tego, co zaczęliśmy, ale idźmy dalej. Czy rowerem można pływać? Tak. Czy rowerem można żądlić? Tak. Czy rowerem można jeść? Nie. Rowerem nie można jeść, bo rower jest metalowy. Nie można jeść metalu. Więc podsumowując cały nasz wywód, nie wiem, czy Państwo wiecie, ale słowo wywód wywodzi się od słowa wód. W takim razie, czy rowerem można schudnąć? No i teraz jest pytanie, skoro można tyle rzeczy, to czy można schudnąć? Pytanie brzmi, czy trzeba schudnąć? By to sprawdzić, należy wejść na wagę i jeżeli wynik nas nie zadowala, to trzeba schudnąć i schudnąć można rowerem. Proszę Państwa, z mojego studia w Lizbonie Richard Pelikan. Nauka, nie rozumiem. Hola, mi llamo Ricardo Pelicano and I live in Polando. Dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku programu Nauka nie rozumiem. Programu, w którym wiecie, co się dzieje, bo to już kolejny odcinek. Kochani, jestem niezwykle podekscytowany dzisiejszym odcinkiem, ponieważ mam szansę porozmawiać o temacie, na którym znam się strasznie. Ten temat to Słońce, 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 które udało mi się odwiedzić, na którym byłem nie raz. No raz byłem, raz, nie będę kłamał, raz byłem i było super i słońce ma przed nami tyle, tyle, tyle tajemnic, że jest to niesamowite. A temat dzisiejszego odcinka brzmi: Jak sobie radzić z upałami? Czemu słońce jest gorące? Ach, miód na moje uszy. Ale założę teraz mój prototypowy kask, który pozwala chronić przed upałami. Jest to narzędzie, w którym chodziłem też po słońcu. W każdym razie przejdę do rzeczy, tu mikrofon, żeby mi tam nie ten. Dlaczego słońce jest gorące? Słońce jest gorące, ponieważ dochodzi tam do bardzo, bardzo, bardzo wielu chemicznych reakcji, które sprawiają, że ono jest takie gorące i przyciąga inne planety i tak zasuwa przez świat. W każdym razie słońce jest też szczęśliwe, jak widać na obrazku, dzięki czemu jest takie gorące i ciepłe, ponieważ ma w sobie dużo miłości i serca do nas, do dzieci słońca, które na ziemi żyją. Czemu to słońce jest zasłoniące? Bo księżyc. A teraz odpowiedź na pytanie, jak sobie radzić z upałami. Przede wszystkim oddychać. To jest ważna rzecz. Po drugie, nosić zbroję, która ma klimatyzację, dzięki której jest nam chłodno. Po trzecie, rolki po papierze od ręczników z przebitym ołówkiem pozwalają dmuchać. Czy dzieci na wakacje należy wysyłać, kiedy jest tak ciepło? Czy globalne ocieplenie zniszczy świat i ludzkość jako taką? Nie wiem, zobaczymy. Mam nadzieję, że ten odcinek dał Wam odpowiedzi na pytania, których szukacie. Jeśli nie, zapraszam na moją stronę internetową, tam jest więcej odpowiedzi na temat mojej wycieczki na słońce. Pamiętajcie, słońce jest gorące. Nie zbliżajcie się do niego zbyt blisko bez odpowiedniego kombinezonu. Z mojego studia na słońcu, Richard Pelikan. Nauka? Nie rozumiem. Hello, my name is Dr. Richard Pelikan from Poland and I am from Poland. Witam serdecznie w kolejnym odcinku naszego fantastycznego programu, w którym dużo się można dowiedzieć rzeczy. Kochani, temat dzisiejszego odcinka: samoloty. Latać czy nie latać? Wszyscy wiemy, jaka jest sytuacja. No i tu jest właśnie, rodzi się to pytanie, latać czy nie latać. No, ja przygotowałem kilka różnych tych, no, równań, takich zadań matematycznych, z których miało to bezpośrednio wynikać, ale niestety nie wziąłem ich ze sobą, więc mamy tylko to, co udało mi się przygotować teraz. Dlatego pierwsze pytanie, które warto sobie zadać, jakie są samoloty? Teraz, kiedy znamy odpowiedź na to pytanie, możemy sobie zadać pytanie, czy takim samolotem chciałbym latać? Jeśli tak, to gdzie bym chciał takim samolotem latać? No i załóżmy właśnie tutaj samolot 200 MC-21 i tym samolotem wsiadamy i mamy takie, no dobra, to ja jadę Gdzieś. I wsiadamy, pilot mówi tutaj dzień dobry, bilety. My mówimy, no niestety mam kwarantannę koronawirusa. I on mówi, no to do widzenia, dziękujemy, że pan przyszedł. No i nie polecieliśmy, ale w innej sytuacji takim samolotem chcielibyśmy polecieć, to tu warto się przyjrzeć, że jest miejsce tylko dla jednej osoby, więc nawet jeżeli mamy koronawirus, to możemy polecieć sami, bo jesteśmy sami. No i wsiadamy, odpalamy pojazd, samolot, lecimy. Lecąc, samolot wydaje ziół i zderza się z drugim. O nie! O nie! Wniosek? Nie warto latać. Trzeba uważać, bo jak się nie uważa, to są tragedie. Kochani, na koniec wędka łowiąca magnes. Można teraz w różnych okolicznościach, imprezach rodzinnych pokazywać ten trik. Dziękuję Wam bardzo, dziękuję za ten wspaniały wykład z mojego studia w Lizbonie, Richard Pelikan.